Raciborska tężnia solankowa przy ulicy Warszawskiej wkrótce będzie otwarta dla mieszkańców. Władze miasta zapraszają na uroczyste otwarcie obiektu już dwudziestego dziewiątego maja. Już wkrótce mieszkańcy Raciborza będą mogli korzystać z wyczekiwanej atrakcji. Tężnia solankowa zostanie oficjalnie otwarta. Przypomnijmy, że w październiku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku przekazano plac budowy przy ulicy Warszawskiej i tym samym rozpoczęły się prace nad utworzeniem Raciborskiej tężni solankowej.
Tężnia przy ulicy Warszawskiej otwarta będzie już dwudziestego dziewiątego maja w poniedziałek o godzinie jedenastej. Oficjalnie przetniemy wstęgi, będziemy mogli korzystać z prawdziwie prozdrowotnej, to jest bardzo ważne, tężni, z tego względu, że większość tężni dostępnych na terenie naszego kraju mają te walory tylko i wyłącznie rekreacyjne. Nasza będzie zasilana prawdziwą solanką, dzięki czemu ta prozdrowotność będzie dostępna dla wszystkich użytkowników.
Tężnia solankowa drewnianej konstrukcji jest wyposażona w pompę, która rozprowadza solankę po odpowiednio rozmieszczonych gałęziach, powodując wytwarzanie specyficznego mikroklimatu pomagającego w leczeniu chorób układu oddechowego i wzmocnieniu systemu odpornościowego. Drewniana budowla oraz zagospodarowanie terenów wokół niej zachęca również do wspólnych spotkań.
Tężnia wpisała się w bardzo ładny zakątek, jest już zielono. Drzewa, które otaczają tężnię, zazieleniły się i nadały dodatkowego uroku. Całość jest otoczona piękną pergolą, bardzo dużo ilość siedzisk, na to żeśmy duży nacisk stawiali, żeby właśnie tych miejsc siedzących było wystarczająco dużo, więc myślę, że cały teren sprawia wrażenie takiej naprawdę błogiej oazy spokoju i zdrowotności właśnie.
Podczas uroczystego otwarcia obiektu zaplanowano wiele atrakcji przy współpracy studentów z raciborskiej uczelni.
Na otwarcie zaplanowaliśmy również dodatkowe atrakcje. Zaprosiliśmy do współpracy Akademię Nauk Stosowanych, która przygotuje takie białe miasteczko, w ramach którego będzie można wykonać podstawowe badania, będą porady dietetyczne, różne inne. Oprócz tego jakaś aktywność dla seniorów też jest przewidziana, więc myślę, że będzie oprócz samej tężni jeszcze inne atrakcje, które zapewnią atrakcyjność tego dnia.
Realizacja inwestycji jest odpowiedzią na potrzeby mieszkańców. Zadanie zostało wykonane z budżetu miasta. Nowa atrakcja będzie miejscem spotkań i wypoczynku dla całych rodzin.